Witam w tą piękną, u mnie słoneczną niedzielę. Mam nadzieję, że u Was też. Zapraszam na dzisiejszy film. Wczoraj zobaczyłem bardzo fajny, ciekawy post. Cena jajek. Ten temat kiedyś był poruszany w ekipie, ale myślę, że dana sytuacja, która jest w tej chwili na świecie, wymaga tego, żeby poruszyć ją po raz kolejny. Jak to jest faktycznie z ją ceną? Z ich ceną? Czy warto podnieść, czy lepiej nie? Zapraszam do oglądania. Więc tak, u mnie właśnie ekipa dostała jeszcze resztki z pracy i z domu. Ekośmietnik, jak ja to mówię. Oczywiście wszystko z uwagą. To, co lubią, co jedzą i tym podobne. Ale dobra, zacznijmy od tego. Jak każdy dobrze z nas wie, ceny pszenicy, czyli podstawowego jakby składnika żywienia kur i każdej jednej paszy, poszły zdecydowanie w górę. Wiem zarówno jak i w Polsce, jak i w Niemczech. W Niemczech jest to wzrost około, w tej chwili około 50% wzwyż. Czyli przypuśćmy, kosztował 10 euro, kosztowało 50 kilo, w tej chwili jest to 15 euro. Co za tym idzie, wraz z wzrostem pszenicy wzrasta pasza, czyli koszt utrzymania takiego drobiu. Długo nie było trzeba czekać na reakcję sprzedawców jajek w Niemczech. Momentami cena jajek wynosiła od 2 do 2,5 euro. Mówimy o tej starej cenie. W momencie wzrostu kosztu utrzymania drobiu cena była od 2,5 do 3 euro. Czyli hodowcy, którzy mieli 2 euro, podnieśli do 2,5. Hodowcy, którzy mieli 2,5, podnieśli do 3. Ja sam podniosłem cenę do 3 euro. Była to decyzja w sumie bez zastanawiania się. Krótko ci, co kupują, zostali poinformowani, że ze względu na podwyżki paszy cena jajek również wzrosła. Jest to normalne, ponieważ koszt utrzymania jest o wiele droższy. Odbiór klienta, że tak powiem, normalny. Czemu normalny? Bo sami stwierdzili, że jeżeli coś wzrosło, to logiczne, że za tym idzie wzrost produktu również. I jakby przyjęcie ceny wzrostu w ogóle nie wywoła żadnej reakcji.
W sensie zmniejszonej ilości odbioru, ponieważ uważają, że jeżeli, no tak jak mówiłem, wzrosła pasza, jest normalne to, że wzrasta cena jajka. Tak jak czytałem wczorajszy post, jednak dużo osób stwierdziło, że nie będzie podnosić ceny, ponieważ klienci będą odchodzić. Moją prostą zasadą, jakby to uzasadnić, jest takie, że to naszym obowiązkiem, jakby naszą powinnością jest to, żeby uwyjaśnić naszemu klientowi, dlaczego ta cena wzrosła. Myślę, że klient, który dalej będzie chciał jeść produkty dobre, lepszej jakości, przyjmie tą cenę ze spokojem. Nie ukrywajmy, wzrasta dosłownie wszystko, co się da, więc podniesienie ceny jajek, gdzie tam czytałem, że jeszcze jajka są po 90 groszy, po prostu sam chyba bym kupywał i sprzedawał te jajka, ponieważ ta cena kompletnie dla mnie jest nie do przyjęcia. Myślę, że tak w stosunku do cen, jakie są, cena złoty 50 to jest normalna cena za jajko ekologiczne. Znaczy, może nie ekologiczne. Od żywienia kur normalnie. <laughs> Tak to ujmiemy, tak to nazwijmy. Nie inaczej, ponieważ ekologiczne jajka polegają na tym, że drób jest żywiony nie dosyć, że ekologicznie, to paszami, jak i również zbożami z produkcji ekologicznej. Nie zapominajmy o tym, to jest ważny aspekt. Ekologiczne możemy nazwać coś, co jest po prostu w 100% ekologiczne. Ja nie mam ekologicznej, ja mam naturalną. Są to pasze, które nie zawierają produktów GMO, ale żadnych typu ulepszaczy niepotrzebnych i dlatego jest to chów, jakby to powiedzieć, naturalny. No i kontynuując temat dalej, cena jakby przyjęła się zdecydowanie ze spokojem. To ja wykonałem ruch w inną stronę. Zaprzestałem sprzedaży jajek. Duża ilość jajek, ze względu na to, że kur nośnych już jest zdecydowanie też mniejsza ilość, jakby jest też tu stado hodowlanek, czyli jajka będą wykorzystywane w całkiem innym celu niż konsumpcyjnym. No i najważniejszym aspektem, który doprowadził do tego, że ja sam zaprzestałem sprzedaży jajek osobom zewnętrznym, nie zaprzestałem całkowicie. Klienci stali, tacy ja tu była rezygnacja z hotelu, hotel już nie bierze ode mnie jajek. Tu jeżeli chodzi o to i inni obiekci, którzy tych jajek po prostu zbrali zdecydowanie więcej. Już tłumaczę dlaczego. Prosta sprawa. Jajka w sklepach w tej chwili osiągają, moi drodzy, cenę od 2,50 euro, oczywiście tu mam na myśli, do 4 euro. Cena jajek ekologicznych w Niemczech, ekologicznych, naturalnych, z wolnego wybiegu, bardzo wysoko poszła w górę. Dlatego dużo osób sprzedających jajka nawet zdecydowało się na podniesienie jajek do 3,5 euro. Co za tym idzie, że klienci tak jak będą chcieli te jajka, to je kupią, bo zdecydowanie uważają, że są smaczniejsze niż te jajka z wolnych wybiegów. Choć jeżeli chodzi o niemieckie wolne wybiegi, no to nie są takie byle jakie wolne wybiegi. Faktycznie są to jajka w takich kurnikach, że te kury spokojnie mogą sobie że tak powiem, żyć dobrze. Więc nie jest to złe, ale ta cena w sklepach jest dość wysoka. Tak jak mówię, cena jajek z takiego powiedzmy Bodenhaltung, czyli to będzie na ściółce, jest w tej chwili od 2 euro do 2,30. Więc to już jest diametralnie wysoka cena, bo wcześniej te jajka było można spokojnie kupić za euro 50, nawet zdarzały się w promocji za euro. Więc ceny idą diametralnie w górę, więc klient też jakby nie ma bulwersu, problemu z tym, że ceny jajek w takich gospodarstwach, podwórkach wiejskich wzrosły. Pamiętajmy, że jeżeli chodzi o Niemcy, tu nadal istnieje przekonanie, że warto mieć swoje kury i posiadać swoje jajka. I tych hodowców jajek jest dość dużo. Może nie hodowców, że sprzedają jajka na zewnątrz, ale po prostu posiadają własne. Jeżeli chodzi nawet o moją miejscowość, praktycznie w co drugim gospodarstwie występują kury, więc ten rynek też jest dość mały. Tu jeszcze się przy okazji zatrzymam. Mamy już pierwsze jajko od broilera. Zobaczcie, jak już pięknie nabrała skubana masy i wyglądu. W porównaniu do tamtej pani. <laughs> Już jest pierwsze jajko. I tu na przykład, jeżeli chodzi o te kury, zdecydowanie cenię ich za te jajka. Jajka w okresie nośności są codziennie i to naprawdę fajnej, dużej wielkości, co dla mnie jest dosyć istotne. Bo tak jak mówiłem, jajka w tej chwili zostają u mnie, ponieważ jest ich dosyć duże wykorzystywanie i zapotrzebowanie na nie. Dlatego większość jajek zostaje u mnie, dlatego też zostaną kaczki ze względu na to, że potrzebuję jajka. Jajka, jajka na biszkopty. Każdy chyba dobrze wie, że kacze jajka są najlepsze na biszkopty. I dlatego też no, ilość kaczek zostanie zwiększona ze względu na potrzebę jajeczną. W tej chwili to nie wspomnę o mojej nośności, bo moja nośność to jest może 6-7 jajek dziennie. Więcej to raczej tu nie ma <laughs> i na więcej liczyć nie ma. Co? Liliputy mi tu się roznoszą. Już te kury to potrafią mi działać na nerwy, uwierzcie mi. Takich dzikusów to ja w życiu nie widziałem. Więc tych jajek u mnie będzie zdecydowanie więcej zostawało w domu. W tej chwili sprzedaż jest naprawdę symboliczna. Tak jak mówiłem, stali klienci, którzy biorą tygodniowo po 10 jajek. I oni zostali oczywiście sąsiadka, bo to inaczej być nie może. Sąsiadce nie odmówię jajeczek, bo tu jest wymiana handlowa w pełni. Kurki dostają warzywka z ogrodu w okresie letnim, więc tu też jest jakby zapłata i podziękowanie w tej sprawie. No i tak jak ja mówię, u mnie jeżeli chodzi o cenę zbóż, no poszły strasznie do góry. Utrzymanie teraz kur, co jest najlepsze i co jest najśmieszniejsze. Robiąc wcześniej sam mieszanki zbożowe, Powiem Wam tak, moi drodzy, w tej chwili jest to opłacalność tego jest katastroficzna, ponieważ zboże jest kilka procentów wyżej droższe niż gotowe mieszanki pasz, które są na naturalnych składnikach, tylko z dodatkiem witamin, więc jest to już po prostu naprawdę ciężki temat. Bardzo dużo, jak tak widzę po sklepach, hodowców zrezygnowało z zakupu ziaren, samych ziarek, jednak decydują się na paszę. Koszt paszy w Niemczech w tej chwili to jest takie minimum 19 euro, które trzeba wydać. Ja wydaję 19, 19,50 na 25 kilo, jeżeli o to chodzi. Tak to wygląda. No i te państwo je, moi drodzy, je. Tu nie da się powiedzieć, one konsumują i to dobrze. Teraz jeszcze jest okres pierzenia, więc dochodzi dodatkowo słonecznik, witaminy na okres pierzenia. Myślę, że niedługo się odpłacą i tych jajek będzie zdecydowanie więcej. I wtedy już będzie wszystko w porządku. Tutaj Tosiek mnie cały czas obserwuje, kochany. Zobaczymy, jak to będzie z gęsiami. Tak jak mówiłem kiedyś na filmie, bo tu też było pytanie, zostają gęsi. Gąsiory idą na sprzedaż, moi drodzy. Od razu mówię, gąsiorki idą na sprzedaż. I mam też tu dylemat, jeżeli chodzi o gąsiory, bo myślę nad tym szczubeczkiem, bo jest rewelacyjny, ale tamten gąsior mi się podoba mega z ubarwieniem. Więc stoję i się zastanawiam cały czas, jak to będzie, no bo oczywiście Tosiu zostaje, Tosiu jest niezniszczalnym moim kochanym gąsiorkiem i on zostaje ze mną. No, ale reszta to już raczej los przesądzony. Ten pan, tamten pan. Tam mam problem, bo tu muszę sprawdzić płeć, ona nie za bardzo mi się daje, bo nie jestem pewny, czy to nie jest gąska. Patrząc na to i na to, no to raczej to jest gąska, to ona ze mną zostanie. Moje dwie lalunie, tu mamy gąsunię i tam mamy gąsunię. I to są gąsunie, które ze mną zostają. Więc dajcie mi znać, jak u was cenowo wygląda z jajkami, za ile wy sprzedajecie jajka i czy podnieśliście cenę ze względu na podniesienie kosztów utrzymania drobiu, bo jestem bardzo ciekaw, jak to w tej chwili wygląda u was. Czy po prostu jajka zostawiacie i tylko wyłącznie macie dla siebie, lub też macie drób ozdobny. Wtedy wiadomo, ilość sprzedawanych jajek jest o wiele mniejsza niż sprzedaży po prostu typowo jajecznej. U mnie też ze względu na jajka zostały te starsze kury, te mieszance wszelkiego rodzaju, ze względu właśnie na to, że te jajka są potrzebne, a kwiaty, tak jak mówiłem, w większości będą przeznaczone do celów rozmnażania, czy to sprzedaży piskląt, czyli no do rozmnażania stricto, więc na to zwracam uwagę. Więc dajcie znać, jak to jest u Was. Hashtag na dziś to cena jaja. Więc chciałbym usłyszeć, jak to u Was wygląda, jak Wy to wyglądacie cenowo. I, że tak powiem, kryzys też dopadł. Tak jak wiecie, w ekipie została pomniejszona ilość kur. Zdecydowanie, na pewno też gatunków. Ale dalej czekam na to, czy odgadniecie, Prezent, który dostałem na urodziny w postaci kur, nie był to ten kogut. Podpowiem tylko, że kilka razy już się pojawiły na filmach urywkami, więc czekam na wasze odpowiedzi, więc drugi hashtag to jest gatunek, rasa, która jest w hodowli. I to jest rasa, która jest po prostu w hodowli i zastępuje niestety karzełki łapciate, które zostały mi tylko wyłącznie jedna kurka. Lisowi smakowały. Chciałem do nich wrócić, ale jak to się mówi, tu tak łatwo nie jest, jeżeli chodzi o małe rasy. W Niemczech jest ich dosyć mało. Tak jak mówiłem, jest to rasa, która, no, rasy małe są, że tak powiem, tylko i wyłącznie do ozdoby, więc Niemcy się na nich aż tak mocno nie... <laughs> Patrzcie, jak cukinię porwa. Nie, ogóra. Nie skupiają, więc jest z nimi dosyć duży problem, więc dajcie znać, jak to u was wygląda. Tak jak mówiłem, z jajkami i dajcie znać, jaka to jest waszym zdaniem rasa. Ta, i teraz będzie wojna. Nie, o cukinię jednak. Nie, ogóra. Będzie wojna o ogóra. <laughs> To są agentki. Są agentki. Te gęsi to są zdecydowanie agentki, ale ja je za to kocham. Więc moi drodzy, żegnam się z wami i do zobaczenia w kolejnym odcinku Pierzastej Ekipy i czekam na wasze komentarze. I moi drodzy, oglądamy, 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 nie usypiamy. Pozdrawiam. A patrzcie, jak się tutaj dumnie naprężył. <laughs> Jeszcze niedawno pokrywał indyczki, bo jeszcze indyczka znosi jedna. Nie chce się napierzyć. No jednak nie wiosna, więc nie oczekujmy od niego zbyt wiele. Żegnam się z wami, one nie sobie tu konsumują. I widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam.